Dzisiejsza data właśnie minęła północ. I teraz jesteśmy na ulicy Małej, Promienistej, czyli de facto jest to ulica Falista. Tak, tu już mamy na asfalcie jakieś resztki, flaki. Tu też powiedzmy, że to jest jedna. Tak, tutaj mamy przejechanego płaza. Tak, jesteśmy vis-a-vis tutaj tej ulicy. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolejnego martwego płaza. W tej chwili raczej jest to żaba. Tutaj mamy kolejnego, to jest na pewno żaba. Tutaj też jest. Jeżeli się cofniemy, czyli tak, to jest raz, dwa, trzy, czyli to byłby przynajmniej czwarty. Przynajmniej czwarty tutaj. Czwarty. Ale według mnie to są dwie. Powiedzmy, że jest ich tutaj, do tej pory było ich 5. Cofnijmy się może, tak, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda. Przynajmniej 5 do tej pory. Idziemy cały czas tym pasem. Tutaj mamy szóstego widok. I tu się jeszcze cofnijmy. O, i tutaj można powiedzieć, że mamy siódmego płaza. Ja już widzę ósmego. Ósmą żabę. Tutaj mamy ósmą żabę. Tutaj dziewiątą i dziesiątą po tej stronie. Po tej stronie pasa. To jest dziesiąta. Jeszcze się cofnę troszeczkę? Nie. Czyli tak, do tej pory mamy 10 martwych płazów. To jest obejście w jednym ujęciu. I tutaj jest 11. Jest w tej chwili godzina 12 z minutami, czyli jest około 17. Tak? I tutaj będzie 13, jeżeli dobrze liczę. Później będzie można to odsłuchać. Tak, uznajmy, że tutaj to rozwleczone to jest 1 w jednej linii, czyli 13 osobnik. <clears throat> Tutaj już widzę 14 osobnika.
Można zobaczyć, jak wygląda żaba od środka. Mięśnie widoczne, praktycznie została pozbawiona skóry. 14, jeżeli dobrze pamiętam. I tutaj przejechał samochód. I tutaj jest kolejny mostek przy słupie energetycznym. Zawracam. Tutaj przy tych barierkach, tu jest słup. O, i tutaj widać, o co chodzi. I teraz będę liczył od początku. Widzimy żabę, która w tym miejscu usiłuje pokonać krawężnik. I mimo że jest to żaba, widać, że przychodzi jej to z dużym, z dużym trudem. Być może ta żaba czeka już na wizję i ustawia się zgodnie z zawiadomieniem na wizję, która ma się odbyć 18 kwietnia bieżącego roku, tak jak pani dyrektor zapowiedziała w piśmie. Widać w czym problem, że taki krawężnik nawet dla żaby stanowi spore utrudnienie w przemieszczaniu się przez drogę. Jeszcze raz. Czyli to jest pierwszy na tym pasie. Wszystko było w jednym ujęciu. Kontynuujemy wizję. Widać, jakie jest tempo przemieszczania się. Tutaj nie, to nie jest ślad po płazie. To jest zabrudzenie w asfalcie. Widać inną strukturę. Charakterystyczny budynek przed ulicą Falistą. I przemierzamy dalej w poszukiwaniu martwych płazów.
Tutaj mamy drugi napotkany, ale pierwszy martwy na tym pasie. Liczymy martwe. Tutaj widać ślady po drugim martwym. Jest problem, ale tutaj jest trzeci. Trzeci w całości. Trzeci. Tutaj widać kolejne te plamy tutaj. To będzie czwarty. To są szczątki czwartego płaza. A tutaj mamy piątego. Piątego na tym pasie. Ja już widzę szóstego. Szóstego. Szósta na tym pasie w stronę Żywca. To jest szósty. Powiedzmy, że to jest wybebeszony płaz sąsiedniego pasa. Ulica Kolorowa, żeby było jasne. I ulica Falista. Ten słynny potoczek, który dla płazów stanowi oś migracji, która ulega blokadzie podczas przejścia pod drogą. O proszę. Tutaj mamy kolejną żabę, która widać, że też czuje się z lekka zagubiona wzdłuż krawężnika, bo nie forsuje krawężnika w poprzek, tylko przemieszcza się wzdłuż drogi. Czyli widać, że tym razem mamy do czynienia już z migracją w górę. Prawdopodobnie są to migracje powrotne, jeżeli przyjmiemy, że płaz wie, dokąd chce pójść.
I tutaj mamy kolejną ofiarę i tu jeszcze jedną. Stan tego płaza nie pozostawia najmniejszych wątpliwości. Tu został trzaśnięty przez samochód. Wzdłuż krawężnika się płaz przemieszcza. Jesteśmy w dalszym ciągu. Tak, to było liczone i to było liczone. Żeby pokazać wszystko w jednym ujęciu, to przy tej studzience kanalizacyjnej na wysokości tego białego domu numer 50 51 będę zawracał. Widać tutaj kolejnego płaza, kolejną żabę, również udającą się w kierunku gór. O, i tu jest jeszcze jeden płaz. Tego to należałoby prawdopodobnie dobić, byłby to akt miłosierdzia. Tak. Widać, jak to zwierzę cierpi.
No, ma ważny uraz. I w tym miejscu można zakończyć, gdyż tu się rozpoczęła nasza wizja. Jeszcze raz dokładna data. Dzisiaj już jest po północy. 17 kwietnia. To już było filmowane. Mostek przy ulicy Falistej. To właśnie tutaj płazy wychodzą, nie są w stanie tego wiaduktu czy tego mostu pokonać. Wchodzą na jezdnię i tu giną. W tej chwili na pewno ruch jest mniejszy z uwagi na oddanie do użytku drogi ekspresowej, a widać w dalszym ciągu, że ta śmiertelność wciąż ma miejsce.